Już jutro na naszej hali gościć będziemy drużynę Górnika Zabrze dowodzoną przez Marcina Lijewskiego, byłego trenera Wybrzeża Gdańsk. Po drugiej stronie barykady stanie trener naszej drużyny Mariusz Jurkiewicz. Będzie to wyjątkowe spotkanie, ponieważ będzie to spotkanie dwóch byłych reprezentacyjnych kolegów. Zobaczmy, co działo się na ostatnim przedmeczowym treningu oraz zapraszam na krótki wywiad z Mariuszem Jurkiewiczem.
Mariusz, pierwsze pytanie do Ciebie. Jak się czujesz po swoim debiucie w roli trenera po ostatnim meczu z Piotrkowianinem? Bo do tej pory opiekowałeś się drużyną w roli asystenta i na pewno jest to dla Ciebie dużą zmianą, że teraz jakby przejąłeś całą kontrolę i całą odpowiedzialność za drużynę. Biorąc pod uwagę, że w poprzednim sezonie byłeś jeszcze czynnym zawodnikiem ligi i te zmiany u Ciebie następują bardzo szybko.
Tak, dosyć dynamiczne, dosyć dynamiczne zmiany. Mało spodziewane tak naprawdę, o ile bycie asystentem e, gdzieś tam było już zaplanowane, o tyle przejęcie drużyny w trakcie sezonu to było coś, co mnie e, zaskoczyło. Bardzo mało czasu mieliśmy na, na ogarnięcie wszystkich tematów, tym bardziej, że za chwilę zaczynaliśmy nasz mecz, można powiedzieć, o życie i o, o, o spokój jakiś tam na pewien czas w lidze, e, bo tak wyglądał właśnie ten mecz z Piotrkowianinem. E, było mi o tyle łatwiej, że tydzień wcześniej mieliśmy jeszcze zaplanowany sparring z Żukowem, więc już mogłem przećwiczyć swoją rolę na, na, na ławce w mniej oficjalnym spotkaniu.
Mhm.
Dlatego też mówię, to było takie przetarcie, które pozwoliło mi w miarę, może płynnie to za duże słowo, ale wejść po prostu w ligowe spotkanie i no dużo nerwów było, muszę przyznać, że, że trochę się stresowałem tym, czy, czy, czy będę w odpowiednim momencie wiedział, kiedy wziąć czas, czy będę odpowiednio potrafił yy, przekazać wskazówki zawodnikom, natomiast no, myślę, że myślę, że nam się to udało. Na szczęście wyszliśmy obronną ręką z, te, z tego spotkania, zabraliśmy trzy punkty, które dla nas są no, na wagę złota.
Mecz w Piotrkowie mm, miał sobie dużo nerwowości, dużo emocji, ale jak to w każdym sporcie bywa, dlatego jest taki piękny, bo jest nieprzewidywalny. No, nasi zawodnicy, nasi szczypiorniści wykazali się dużą ambicją i walecznością, zabrali z Piotrkowa trzy punkty. I jak teraz z perspektywy czasu oceniasz samo spotkanie?
Na pewno dobrze rozpoczęliśmy ten mecz, mieliśmy kilkubramkową przewagę, której niestety nie potrafiliśmy utrzymać, nie potrafiliśmy nawet powiększyć. No to jest trochę niepokojące, że gramy falami. To się niestety jeszcze będzie zdarzało. Będziemy pracować nad tym, aby, aby nasza forma w trakcie sześćdziesięciu minut spotkania była trochę bardziej stabilna. Natomiast mówię, najważniejsze w tym meczu to było to, kiedy byliśmy już pod kreską i to, mhm. i to dosyć sporo, bo chyba dwadzieścia trzy dwadzieścia był, był taki fragment. Później mieliśmy jeszcze podwójne wykluczenie, natomiast umie, umieliśmy się podnieść I, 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 i przechylić szalę na, na, na naszą korzyść. No na pewno to jest duży zastrzyk takiej pozytywnej energii na, do, do pracy na, na przyszłość w tych najbliższych tygodniach. I dlatego to też widzieliśmy tu na treningach w tym tygodniu, gdzie no zawodnicy myślę, że nabrali już dużo trochę większej swobody, dużo większej radości z gry i mam nadzieję, że, że to nam pomoże w osiąganiu naszych założeń na, na końcówkę tego sezonu.
Właśnie ten ostatni tydzień przebiegał Wam na bardzo ciężkich treningach, bo też wiadomo, że nasz następny rywal jest bardziej wymagający.
Mhm.
I czy ten ostatni mecz z Piotrkowianinem um, pozwolił um, Ci wyciągnąć jakieś takie ważne kwestie, ważne wnioski a propos dalszej pracy z drużyną? Jakieś takie aspekty sportowe, nad którymi musiałeś się teraz bardziej skupić?
To przede wszystkim miałem inny plan trochę na ten tydzień niż to, co się okazało w poniedziałek, bo kilku zawodników w poniedziałek zgłosiło mi no, niedyspozycyjność do treningu z racji tego, że dodali z siebie wszystko w sobotę, odczuwali jeszcze skutki tego meczu, nie mogli brać udziału w treningach, dlatego gdzieś tam musieliśmy te nasze plany modyfikować. Natomiast no, w tym momencie jesteśmy optymalnie, uważam, przygotowani do jutrzejszego spotkania z Zabrzem i mam nadzieję, że pokaże, pokażemy jeszcze więcej woli walki i jeszcze więcej jakości na parkiecie.
Myślę, że wielu kibiców chciałoby zadać Ci to pytanie. Według Ciebie czym różniła się drużyna prowadzona przez Krzysztofa Kisiela i Ciebie w roli asystenta, a czym różni się um, aktualnie drużyna prowadzona przez samego Mariusza Jurkiewicza?
To przede wszystkim to za mało czasu, żeby gdzieś móc to porównywać i ja też nie będę się skupiał na tym, żeby porównywać czy moją e, pracę obecną, czy, czy e, poprzednio w duecie e, z trenerem Kisielem. E, Za dużo teraz się dzieje, za dużo rzeczy mamy do zrobienia w, w stosunkowo krótkim czasie, żeby gdzieś tam rozmyślać nad, nad, nad przeszłością. Teraz skupiamy się na najbliższym spotkaniu. Niedługo po tym meczu będziemy mieli mecz z Azotami, który też trzeba odpowiednio przygotować, więc e, e, czasu tak naprawdę na takie, na takie rozważania nie mamy w ogóle.
Teraz takie bardzo ogólne pytanie o atmosferę, która panuje w drużynie przed jutrzejszym meczem. Czy po tej dwukrotnej wygranej um, zawodnicy poczuli taki wiatr w żaglach, że po prostu idą za ciosem po kolejne trzy punkty, czy jest to bardziej e, takie podejście z większą rozwagą i spokojem do jutrzejszego spotkania?
Na, na pewno trzeba rozróżnić, z kim gramy, bo, bo te dwa ostatnie zwycięstw, zwycięstwa, one są bardzo ważne w kontekście e, e, naszego utrzymania się w lidze. E, Zwyciężyliśmy w meczu domowym przeciwko Szczecinowi, potem jest przeciwko Piotrkowianinowi, czyli powiedzmy drużyny w naszej lidze. Z tego mniej więcej tam, z podobnych miejsc w tabeli.
Mhm. Pułapu.
Natomiast przyjeżdża do nas już, przyjeżdża do nas Górnik Zabrze, drużyna, no, brązowy medalista poprzednich rozgrywek, drużyna, która walczy o, o, o ten medal w tym roku również. Więc no, oni będą faworytami tego spotkania. Przyjeżdżają tutaj w jasnym celu, chcą zdobyć trzy punkty, które im są niezbędne do, do, do walki o medal. Natomiast no, z nas schodzi ta presja, bo w tym, w tym meczu tak naprawdę nic nie musimy, więc mam nadzieję, że, że zawodnicy poczują taką większą swobodę na parkiecie i, i, i pokażą pełnię swoich umiejętności. Tak jak powiedziałem, oni będą faworytami, a my zrobimy tyle, ile będziemy w stanie, żeby im te szyki pokrzyżować.
W Piotrkowie na ławce trenerskiej zasiadał Bartosz Jurecki. Jutro po drugiej stronie barykady spotkasz się z Marcinem Lijewskim i to pytanie, jak się czujesz rywalizując ze swoimi kolegami, z którymi święciłeś sukcesy w reprezentacji Polski?
No, podobnie tak jak, jak to było za naszych czasów na parkiecie, czyli porozmawiamy sobie przed meczem, pośmiejemy się, przywitamy, no będą miłe, miłe spotkania. Natomiast już w ciągu sześćdziesięciu minut meczu no, każdy będzie skupiony na tym, żeby, żeby, żeby jego drużyna grała jak najlepiej i, i, i zdobyła najlepiej trzy punkty. Więc mówię, tam gdzieś te przyjaźnie odsuwane są zawsze na bok i, i, i skupiamy się na naszych zadaniach.
To było ostatnie pytanie. Bardzo Ci dziękuję za poświęconą chwilę.
Dziękuję bardzo.
Życzę powodzenia jutro. Oby trzy punkty zostały w Gdańsku.
Przyda się.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam wszystkich kibiców do oglądania meczu Torus Wybrzeże Gdańsk Górnik Zabrze na platformie Emocje T V. Pozdrawiam, Mariusz Jurkiewicz.